Chwile grozy u Anny Muchy. Prawie padla ofiara kieszonkowców, dziewczyna miala juz REKE W MOJEJ TORBIE. Chyba nikt nie ma watpliwosci, że Anna Mucha wrecz ubóstwia, gdy uwaga mediów jest skupiona wlasnie na niej. Aktorka nie pozwala o sobie zapomnieć choćby na chwilę, w czym niewatpliwie pomagaja jej kolejne aferki. Trzeba przyznac, że na przestrzeni lat celebrytce udało się dorobic kilku naprawdę spektakularnych dram. Anna Mucha pokazuje dziurę w spodniach, jednak dieta, foto. Jak powszechnie wiadomo, Ania jest zapalona podróżniczka, a każda ze swoich wypraw skrupulatnie relacjonuje na swoim profilu. Wnioskując po jej instagramowej aktywności, można odnieść wrażenie, że 42-latka sama przyciąga kłopoty jak magnes, niemal każdy jej wyjazd jest później szeroko komentowany na serwisach plotkarskich. Nie inaczej jest z wakacjami Muchy i jej familii we Francji. Anna Mucha oznajmia z wanny, że dostała zakaz wjazdu do USA. Jeszcze niedawno dobrze się tam bawila. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Anna, jej partner Jakub Wons oraz dwójka dzieci, Stefania i Teodor, przebywają obecnie w Paryżu, gdzie wesoła gromadka postanowili w piątek odwiedzić tamtejszy Disneyland. W drodze powrotnej ze słynnego na całym świecie parku rozrywki czekała ich jednak nieprzyjemna sytuacja. Gdy rodzina weszła do pociągu, usłyszała krzyki. Pasażerowie wszczęli głos na awanturę. Wbiegaliśmy do pociągu, kiedy kilka osób poderwało się na nasz widok i zaczęło krzyczeć, żebyśmy się wynosili, wynocha. Że w ogóle nie możemy być w tym przedziale, relacjonowała sensacyjnie Mucha. Szybko okazało się, że nieproszonym gościem w przedziale była złodziejka, która usilowała wykorzystać moment nieuwagi i okraść Muchę. Okazało się, że nie krzyczeli do nas, tylko do dziewczyny, która szła za nami. A nie chcieli jej w przedziale, ponieważ zorientowali się, że to jest szajka kieszonkowców, opowiadała rozemocjonowana aktorka. Dziewczyna miala już REKE W MOJEJ TORBIE. W geście obrony pokazała, że niczego nie ma w rekach i pokazała ręce do góry. Szybko się wycofała, zanim jeszcze zdążyliśmy się zorientować. Przed ucieczką kieszonkowców z miejsca zdarzenia gwiazda zdążyła sfotografować jednego z nich. Na miejsce została wezwana policja, a celebrytka wzięła sobie za punkt honoru, żeby ostrzec resztę współpasażerów przed czyhającym zagrożeniem. Wiem, jestem mistrzynia szpiegostwa, stwierdziła. Ale byliśmy bardziej skupieni na tym, żeby ostrzec tych ludzi i narobić halas. Chwilę później pojawiła się policja i komunikaty, żeby uważać, ale wiele osób nie miało tego szczęścia co my, napisała w ujęciu skrajnie rozmazanego kadru.
Także uważajcie na siebie, zwłaszcza kiedy wasza uwaga jest skupiona na dzieciach. Albo jest późno i możecie być zmęczeni, dodała na koniec. Z tego jakaś legia honorowa?